To jest Ania. Ania czasami jest wesoła, a czasami smutna. Ania zgubiła misia i nie może go znaleźć. Jak będzie się czuła Ania? Będzie smutna. Do Ani przyjeżdża babcia, którą bardzo lubi. Jak Ania będzie się czuła? Będzie wesoła. Ania dostała na urodziny rower, o którym długo marzyła. Jak Ania się czuje? Jest wesoła. Dziś od rana pada deszcz i Ania nie może pójść na plac zabaw. Jak Ania się czuje? Ania jest smutna.